Ah, hello! I've got great news!
O.
The mayor has secured the funding to make five D Ds. These are three-wheeled transports used for short-distance travel. They will make our town much more accessible.
Cześć wszystkim, nie zdążyłam się przywitać, bo przywitał nas wszystkich Presley. Dał, chyba nam daje zadanie, zerknijmy, co nam jeszcze powie.
This is a big order. The mayor posted the five orders separately on the Commerce Guild board. You can start working on them immediately. I'm sure the other builders will be after these commissions as well. So come on, what are you waiting for?
No ja czekam, aż otworzą gildię, bo chyba jest od ósmej czy od dziewiątej otwarta. Aktualnie mamy siódmą dziesięć, więc miło, że przyszedł nam o tym powiedzieć. Na pewno skorzystamy z tej informacji. E, zerknijmy, jak nam się tutaj fajnie krawci wszystko. Szum jest. Słychać ostry szum. O, tu zabrakło um, tego, tego benzy-, benzyny. Powerstone'ów. Mm, od razu dorzucimy. Tu już nam się krawci leather. Przypominam, że leather jest nam potrzebny właśnie do D D Stop. E, do D D transportów dokładniej. I ja będę sobie za niedługo je tutaj krawcić, bo na pewno z tego będą fajne punkty. O, co to jest? Dlaczego mam skrzynkę przewróconą? Oj, ktoś nas nie lubi. Ktoś nas bardzo nie lubi.
I should probably report this to the Civil Corps.
Arlo! Muszę naprawić. Co ja potrzebuję do naprawy? Dwa drewna. Jeden. Trzy od razu. Naprawmy to. Tak. O, nawet mamy list. U, aż trzy. Cztery dni mamy poczekać na nową receptę. Ok. Tu dostaliśmy do tej dyski. E, i cztery, cztery tysiące pieniążków. <gasps> O, zdobyłam trzecie miejsce. Świetnie, bardzo fajnie. Keep, of course, keep. I tutaj dostałam nóż do mm, rzeźbienia, o Power Stony i Tempered Liquid. Bardzo przyjmuję, bardzo, bardzo się cieszę za takie gifty. E, wrzućmy sobie tutaj jeszcze rzeczy. Do czego to jest? Aha, krytyki daję. Dobra. Do użytkowych wrzucę. I nie wiem, no mam to i nie wiem co z tym. Postawię sobie w domu. Rybkę będę musiała nakarmić.
O nie, to nie jest. Ach, wiecie co, ja to mogę po prostu nosić przy sobie. To mi może dodać dziewięć staminy. Po co w ogóle takie itemy są, co nie? E, jedzonko dla rybki. Gdzie jest to jedzonko? Tu. Już cię karmimy. Czemu robaczkami nie mogę jej nakarmić? Jakoś się złapała na robaczki, więc dlaczego nie? Smacznego, rybko. Okej. Zbliża się godzina ósma, więc szybko biegnijmy, ubiegnijmy Higginsa. Wybacz, Remington, ale jestem zmuszona powiedzieć o tym Arlo, a nie tobie. Bo tak mam zadanie. Ile bierzemy? Ile możemy tego wziąć? Eee, accept. Mhm, tak jak myślałam. Mogę tylko jedno. Dodatkowo mogę jeszcze coś innego przyjąć. Cultivation Fence. Nie wiem, jak to się crafci. Bronze barów mam też mało. Stone table. Eee, jeden Cultivation Fence. Potem sobie zerknę, jak się to crafci. A teraz crafćmy pierwszy D D Transport, bo chyba mamy na to macy. Nie zwróciłam uwagi, ile ja za to dostanę. O, mam skill point. <laughs> Mm, drewienko. Nie, tutaj. To, bo to mnie tak dobija. Misja. dwieście punktów, tysiąc expa, tysiąc osiemset pieniążków. I jeszcze Arlo, musimy o tym powiedzieć. Wiecie co, skoczmy do... To jest za gwiazdka. Aha, no tak, czyli to jest Arlo. O! Dała, dejła. Chcę zupę. Ach, tu też coś jest do zrobienia. piętnaście rzeczy naraz. Dobra, zacznijmy od tego najniżej. Myślę, że Arlo mi nie ucieknie. Petra, dzień dobry, Petra.
Oh, you came.
Tak.
Since you're building the D D Transport, you'll need something called a small engine. It's the machine that drives our cars and flies some of our planes. We don't have the know-how to craft it anymore, so we have to get them from the ruins.
Mhm.
The problem is they don't just lie around for people to dig up. They actually power the ancient robots still roaming somewhere in the ruins. We can only get these parts as loot off the robots. They're called the Hazardous Ruins. There's a hazardous ruin to the east of town in an area we call the Collapsed Wasteland. The landscape in the wasteland is somewhat dangerous. That's why it's fenced off. You should be careful.
Dziękuję bardzo.
Hi. I think the D Ds will really improve our lives.
Hmm. <laughs> Chciałam mapę dać, a tutaj taka mapa wyskoczyła. Czy z Marlin się przywitajmy?
Um, I wonder if the mutant rats will eventually evolve into an intelligent species, given.
<laughs> Okej. Pewnie tak. Dzień dobry, panie Arlo.
What happened? You look troubled.
Someone smashed my mailbox. They left this note.
Threats and the destruction of property. This is a serious crime. Do you know anyone who might dislike you enough to do something like this? Right, you two are pretty tough competitors. Thank you for coming forward. We'll start looking into this immediately.
Okej, dzięki.
Hey! Be more careful next time with the two bandit brothers. They have a tendency to do stupid things.
Mhm. Okej. A, mamy cię. Dzień dobry.
Hi. Hmm, hey, I want to eat some homemade fish stew, but I'm terrible at cooking. Maybe you can make some for me. If you have the... Oh, thank you, thank you. Uh, my grandmama used to add in some fish, eggs, and a bit of salt, <sighs> but I never seemed to get it right.
O, patrzcie, ale nie wiem, czy mi się to zapisze z automatu, więc sobie to wolę zanotować. Oczywiście zaginął gdzieś długopis. Dajcie mi sekundkę. Ok. Jeszcze sobie zagadajmy.
My brothers and I once defeated...
A jeszcze z Editem też pogadajmy.
Hello. Live and let live, right? If we don't mess. Bye.
Mogliby już, mogliby już wreszcie uruchomić tą tutaj farmę. No niestety jest cały czas zamknięta. Ok, lecimy do mnie. Mieliśmy się zająć rybą, rybą, zupą rybną. E, cooking recipes. Niestety tego nie mamy. Patrzcie, nie mamy tego. Musimy sobie sami to skrafcić. E, czyli potrzebujemy, jak ja to mówiłam, rybka. Rybkę wyciągniemy sobie z rybek. Którą rybkę weźmiemy? Mamy jakieś dwie sztuki? To mamy dwie, ale ona jest gwiazdką. Trochę szkoda mi jej. Taką zwykłą weźmiemy. Chyba jest zwykła, nie? E, ryba, sól. Czyli lodówka nam jest potrzebna. Sól i jajka. Jedno jajko weźmiemy. Mm, ale damy to sobie na pasek. Ok, i spróbujemy skrafcić. Ok, catfish, egg i sól. I E jako start. Mamy to. Jest to zapisane? Jest to zapisane i dodaje nam pięć procent do maksymalnej ilości staminy i odnawia nam piętnaście staminy. Um, spoko.
Jedna sztuka, ale wiecie co? Skrafcimy sobie chyba od razu ten D D Transport. Mamy jedno. Mamy drugie. Jedna opona, druga opona, trzecia opona. Super bar. Bercloth. Szkło. I co jeszcze? Co? Aha, silnik. Jest gotowe. Gotowe. Bardzo fajnie. Um, idziemy oddać zupkę. Taki jest plan. Może zdążymy nawet um, wziąć kolejne zadanie. A, tam jest do oddania na mapce. Ok. Panie Dave'a, mam dla pana zupkę.
Oh, I can smell it from here. It smells so good. My mouth can't stop watering. Thank you so much. I can't wait to try this. My grandmama had another fish recipe where she added in banana fish, ginger, and salt. I don't remember what it was called, but it was also delicious. Uh, maybe you can try it sometime.
Mhm, ja sobie to zapisuję. Ok. Zapisałam. Ok, jeszcze sobie zagadajmy. Aha, już gadaliśmy z nim przecież.
Better watch out for those bandits.
Dobra. To teraz sprintem oddać D D Transport. Do Higginsa nam jeszcze bardzo dużo punktów brakuje, więc raczej go aktualnie nie prześcigniemy, ale w przyszłości na pewno damy radę. Arlo się już dzisiaj witałam. Gdzie wszyscy biegną?
Hello. You know, the best. Bye-bye.
Bye bye. Hmm, Anton.
The quality is excellent. Good work. Since you finished the D D, I'm supposed to tell you to go see Mister Mayor. He wants you to build some road signs or something.
Aha.
Hello.
Okej.
I'm sorry you had to run into those two bandits. This is the most sophisticated scheme they've tried yet. Normally they just steal a chicken or something.
A w ogóle głos inny, zupełnie inny miał teraz głos niż przedtem. Może zmienili aktora głosowego? Albo miał coś nie tak z gardłem.
Hi! I have been working with the mayor to draft up the D D plans.
Okay.
E, bierzemy kolejne. Kurczę, to miałam sprawdzić. Poczekajcie chwilę. Zaakceptujemy. A to... O kurczę. Dużo tego akceptujemy. O, komuś konik sobie mm, uciekł. Emily! Bum.
Hello! Are you going to be the one building the new D Ds? I can't wait!
Jej! Patrzcie, patrzcie! Mamy kolejną psiapsiółkę.
See you!
Czy no jeszcze nie psiapsiółka. Na razie znajoma. Teraz mamy skrafcić Cultivation Fence, jedną sztukę. Możemy zrobić aż pięć, ale skrafcimy jedną. E, I całe D D transport ponownie mamy skrafcić. Zapamięcie sobie zerknę, e, ile... Mm, nie, rubber tire, bronze bary potrzebujemy. Dużo, dużo bronze barów. O, tu sobie wrzucimy bronze bary. Niech się krawcą cały czas. Max, confirm, refuel, confirm. Róbcie się. E, myślę, że możemy zanieść od razu e, płotek do Alice bodajże. Ja, jeszcze z Gale'em mieliśmy pogadać. Dobra, najpierw Alice.
Hey.
Dzięki. Jeszcze trochę punktów dostaliśmy.
I hope more people will show up in Portia once the transportation
Mhm. Teraz biegniemy do Gale'a. Tak, z całą rodzinką. Dzień dobry.
Ah, there you are. Thank you for your help on completing the transport. Now that we have the vehicle, we need some stop signs to show folks where they can get on and off.
Kurczę, chyba mnie komar ugryzł.
For the initiation of the system, I want five D D stops. I'm commissioning you to build and place three of them. What do you say?
Thank you.
Mhm.
I'll take the commission.
Now that I think about it, you probably don't have the necessary handbook diagram for this item. You need to go to the research center and talk with Petra. She should be able to help you.
Mhm, dobrze. Jeszcze zagadam z tobą.
Hi! I hope the transportation system works.
I ze wszystkimi tutaj.
Hello. Gale has wanted this transportation.
Hello. Papa has been very excited about the new transportation system.
Um? I rode the D Ds in Atara before. They're slow and uncomfortable. Still better than...
Mhm. No, sami możemy wybrać, w którym miejscu, tak? Dobra, najpierw polećmy do Petry, bo potrzebujemy diagram na to. Przepraszam. Tu jest pierwszy, który możemy zamontować. Dobrze wiedzieć. Na życie to potrzebuję płytki albo coś, żeby to wykupić. Dzień dobry, Petra.
A D D stop sign. This should be a bench and a few signs, right? Let's see, for that I think we'll need three data disks.
Oczywiście, że ich nie mam przy sobie. Żeby inaczej. Okej, ja pójdę zdobyć to. Datadiski. Pójdę do jaskini, bo nie chce mi się naprawdę... I tak muszę spożytkować moją staminę, więc wykorzystam ją na datadiski i na całą kopalnię. A potem... No, jakby zadanie dostałam. A potem będę kombinować nad resztą. To jest też punkt, gdzie mamy zamontować. Tak, tu, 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 tu i tu. No my mamy zamontować tylko trzy. Ja już będę kończyć dzisiejszy odcinek, bo mi nagle coś wyskoczyło, e, więc marnuję troszeczkę energii, e, staminy w sensie sto czterdzieści cztery punkty. Niestety minusem tej gry jest to, że możemy zapisywać ją tylko podczas spania, jak nasza postać idzie spać. Ale nakarmimy jeszcze rybkę przed snem. Mm. Mamy jedzonko. Tu mamy. Dajmy jej dwa jedzonka. Smacznego, nasza rybko. Nadal jest głodna. Kolejne dwa. O, najadła się już teraz. Więc ja się z wami żegnam. Dobrej nocy. Na razie. Pa.